By twenty fifty, scientists estimate that we need to be removing between three and twelve billion tons of C O two annually.
Naukowcy szacują, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku będziemy musieli usuwać od trzech do dwunastu miliardów ton dwutlenku węgla rocznie.
So that's quite a lot.
To bardzo dużo.
But we also have to keep in mind that there are things that we can do.
Warto jednak pamiętać, że nie jesteśmy bezradni. Możemy na przykład oczyszczać powietrze.
Uh, and one of those things is direct air capture.
Orca to pierwszy na świecie duży zakład bezpośredniego oczyszczania powietrza.
Orca is the world's first large-scale direct air capture plant.
Jest to całkiem nowa, ale bardzo ważna branża.
Direct air capture is, in fact, a new industry and, and a, a very important one that's emerging now.
Nasze działanie polega na usuwaniu dwutlenku węgla z atmosfery.
And what it does is that it's capturing the C O two directly from the atmosphere, basically hoovering the C O two out of the air.
Mamy dwa wentylatory tłoczące powietrze atmosferyczne.
We have two fans that pull in ambient air. And there's a specialized filter that collects the C O two inside.
W środku jest specjalny filtr wiążący dwutlenek węgla.
The chemical filter attracts the C O two molecules while releasing the rest of the atmosphere out back into the wild.
Chemiczny filtr zatrzymuje szkodliwy gaz, a resztę powietrza uwalnia. Orca usuwa cztery tysiące ton dwutlenku węgla rocznie.
Orca can collect four thousand tons of C O two per year.
To dopiero początek.
This is, of course, just the start.
Musimy usuwać znacznie więcej.
Uh, we need to collect much more than that.
Następny zakład będzie wiązał trzydzieści sześć tysięcy ton.
So the next one will collect, uh, thirty-six thousand tons. Our roadmap estimates that we will be in the millions of tons by twenty thirty and billions of tons by twenty fifty.
Szacujemy, że do dwa tysiące trzydziestego roku będziemy usuwać miliony ton, a do dwa tysiące pięćdziesiątego miliardy.
It's very ambitious, but it is doable.
Plan jest ambitny, ale może się udać.
We can build direct air capture units wherever we have renewable energy.
Zakłady bezpośredniego oczyszczania powietrza można budować wszędzie tam, gdzie dostępne są odnawialne źródła energii.
The geothermal power station that we're located right next to provide us with all the renewable energy we need.
Obok nas jest elektrownia geotermiczna. Zapewnia nam niezbędną energię.
This will be a global industry. It will have to be a part of the larger arsenal of solutions that we need to tackle the climate change.
Oczyszczalnie, takie jak nasza, powstaną na całym świecie. Staną się jednym z rozwiązań, które umożliwią powstrzymanie globalnego ocieplenia.
It's real, it's here, uh, and hopefully it will grow as fast as possible.
Mam nadzieję, że nasza branża będzie się szybko rozwijać. A co zrobić ze związanym dwutlenkiem węgla?
Once you've captured the, the C O two, what are you going to do with it?
Jedną z możliwości jest jego magazynowanie.
One very good option, of course, is to store it permanently.
Iceland is the only place in the world where we take captured C O two and turn it into stone.
Islandia to jedyne miejsce na świecie, gdzie związany dwutlenek węgla jest zmieniany w kamień. Cały węgiel na Ziemi pochodzi ze skał i w końcu do nich wraca.
All carbon on Earth is derived from rocks and will eventually end up in rocks. The problem is that this takes a long time.
Kłopot w tym, że proces ten jest czasochłonny. Mówimy o skali geologicznej, o tysiącach, a nawet milionach lat.
We are talking geological timescales, thousands to millions of years. We have figured out a way to accelerate the process.
Znaleźliśmy sposób na przyspieszenie tego procesu.
So here at this site, uh, we receive C O two that is captured by, uh, the Orca Direct Air Capture plant.
Odbieramy dwutlenek węgla pozyskany przez zakład Orca.